Witajcie na moim kanale Patryk Boy. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie multipacka z FIFA 365. I w ogóle specjalnie dzisiaj multipack jest z kartą limitowaną XXXL. Z jakiego powodu się bardzo cieszę i się wszyscy cieszymy. A tą kartą jest właśnie Cristiano Ronaldo, którą kładziemy tam z tyłu na dwóch stojaczkach. No stójżeż! Ja zrobię spokojnie, ja zrobię spokojnie. Dobra. Pięknie. Kolejnymi trzema jeszcze tam kartami, bo to tam jeszcze trzy karty są, bardzo fajnie. Jest Arjen Robben, Philipp Lahm Fans i karta bardzo piękna, Riyad Mahrez. O, no i jeszcze saszetek.
Po dwie na każdego.
No niech ci będzie.
Ja.
Dobra, tu będą dla Martina, będą dla Rafała, a to są dla mnie.
Ja drugi.
Tak bez sensu wziąłem, że ja mam dwóch Cristianów Ronaldów, także no trochę słabo.
O, ten też jest żółty. Trzeba bokiem grać, a nie tak jak my gramy.
O kurde, trzecia powtórka tego znaczku, ja nie wierzę. Mats Hummels, Felipe Coutinho, Paulo Oliveira, Augusto Fernandez, Stefan El Shaarawy, no i ten znaczek, którego mam już dwie powtórki.
Gol. Dobra. Czekaj.
No i ta kolejna saszetka. Nie, bo specjalną kartę muszę zabrać.
Kurde. Łapa.
Co to specjalnej karty nie ma? Musi być przecież. Nie jest. Ciekawie, ciekawie.
Kurde, jakie duże.
Mario Gomez, Javi Garcia, Stambuli, Munir,
Ja, natürlich. Kurde. O kurde, jak fajnie.
Maidana i specjalna karta Rodrigo Bentancur.
A teraz ja?
Tak, teraz ty.
To ile?
Te są dwie twoje, siadaj sobie.
O, czekaj.
Dobra, Rafik.
No to teraz ja. Saszetka z Ronaldo. Czekajcie, bo ostrość musi złapać.
Gol! Widzisz? Tak.
Łap ostrość. Dobra, złapało. Piękne. No ja sobie tu otworzę poza kamerą, bo ja z kamerą w ogóle nie umiem, więc zaraz wracam. <laughs> Okej. To tak. Pierwsza karta to João Mario. Gdzie on te karty tu dał? Ojejku, ale fajny. Gold.
Gol!
FIFA Club World Cup. Puchar.
Nie mam.
To fajnie. Dość tu odwrócony. Dam go na koniec.
Gdzie ty, człowiek?
Następny. Tutaj. Axel Witsel. Choupo-Moting. No i odwracamy. Leonardo. To jest Ferencvaros. I Jonas Gay. <laughs>
Gdzie?
Dobra, to tutaj jest następna paczka. Z Schweinsteigerem. Piękna. No to sobie znowu otworzę tam.
Dawaj, Martin! Dawaj, Martin!
Dobra, teraz czekajcie sobie, ja potem porządkuję, bo one takie trochę. Okay. To będzie słaba paczka. Jonas Hector.
Martin drugiego.
Luka Milivojević.
Milivojević.
Radja Nainggolan. Aleksandar Prijović.
Nie, ja go mam.
Wiem. Rodinei. I karta, która jest odwrócona.
Czekaj.
To... Wow, Jesus! Neymar!
Ikona!
Patrzcie! Patrzcie, jaki piękny.
Piękna karta.
Zostaw na razie, muszę pokazać. Piękny.
To jest nasza pierwsza ikona.
Ale trzeba go tutaj dać. O, za tego. O.
To nie ja muszę. Dobra, teraz Rafał.
Tak, to byłem ja. Wow.
Martin to w ogóle jakieś szczęście ma. O, to chyba będzie musiał za mnie te odcinki nagrywać.
Jeżeli chcecie, żebym nagrywał za niego odcinki, dawać like.
Siema, teraz tutaj Schweinsteiger, Bale i Piqué. Zaczynamy.
To ja trafiłem.
100 lajków pod tym odcinkiem. Następny odcinek nagrywał Martin. Tylko musi być 100 lajków.
Książeczka. Taka.
No, coś tam gadajcie, bo tam taka cisza widzę na tym.
Trochę głośno.
Klein.
No i Stader.
Neustager.
Co to? Biurki.
Burki. Marcelo Quirino. Schmeichel. Kasper.
I...
Grzegorz Krychowiak.
Krychowia! To już go koło.
Impact.
Poczekaj. Tutaj tak oczy.
Kuny Marka.
Piękna karta też.
Dobra, druga paczka.
A ja właśnie wiedziałem, że w tym multipacku wejdzie Krycha.
A ludzie różnego, nie wiem.
No dobra, chodź tu, Martin.
Polecam.
Katarzyna Cia. A poczekaj, ja pierwszy.
Po ile? A tu nie ma.
No, po dwie.
Shirley.
O nie, wątpię.
Aleksandro. Neto. Jara.
No ja.
Goodale. I znaczek Schalke.
Ekstra.
Dobra, Rafał, już siedź.
Beautiful.
No i na ten odcineczek z tego multipacka. Podsumowanie jest proste. Neymar, Krycha, Ronaldo. <laughs>
Czyli znowu Patryk przegrał.
Takie jest nasze podsumowanie i na ten odcinek to już jest koniec, bo nie mamy więcej. No i żegnam was ja, żegna was Martin,
Elo.
żegna was Rafał i żegna was mój tato.
Cześć.
Siema.
Także subskrybujcie, udostępniajcie i lajkujcie. Cześć!